Witamy Was bardzo serdecznie w naszej kolejnej definicji. Dzisiaj kontynuacja tematu dotyczącego prawdy. Będziemy mówić o poznaniu prawdy. Skoro ostatnio powiedzieliśmy o tym, że istnieje w klasycznej definicji prawdy coś takiego jak obiektywna prawda, to pytanie, czy my możemy ją poznać.
Tak, proszę sobie zadać takie pytanie. No, prawda o rzeczywistości. Czy ja jestem w stanie poznać rzeczywistość drugiego człowieka, Pana Boga, czy nie? Czy tak, ale, ale czym to jest to ale? I w filozofii, z grubsza biorąc, bo jest to rzecz dosyć złożona, skomplikowana, wypracowano trzy stanowiska, które odpowiadają na pytanie, czy człowiek jest zdolny do poznania prawdy. Trzy stanowiska. Agnostycyzm teoriopoznawczy, sceptycyzm teoriopoznawczy i dogmatyzm teoriopoznawczy. To są trzy stanowiska dotyczące tego, czy my poznajemy rzeczywistość, czy nie.
Pierwszy, pierwsza postawa, pierwsze stanowisko, agnostycyzm teoriopoznawczy, twierdzi, że prawda jest niepoznawalna. Prawdy nie da się do końca rozpoznać. I dotyczy to wszystkiego. Warto jakby rozszerzyć to myślenie. Prawda o właśnie, o każdej rzeczywistości, o całej rzeczywistości, jak i o poszczególnych jej elementach. Także o Panu Bogu, ale odnośnie do mnie samego, odnośnie do moich najbliższych, przyjaciół, przedmiotu. Czy jestem w stanie poznać prawdę na temat tej książki, którą trzymam w ręku? Czy znam całą prawdę o niej? Agnostycyzm powie, nie jestem w stanie poznać całej prawdy, ponieważ zawsze coś będzie mi się wymykać.
Czyli prawda jest niepoznawalna. Takim sztandarowym przedstawicielem tej teorii jest Immanuel Kant, który powie, że rzecz sama w sobie jest niepoznawalna. Ja nie mogę poznać dokładnie w swojej najgłębszej strukturze, wyczerpać swoim poznaniem czegoś, co jest poza mną. Ja mogę siebie poznawać, ja mogę siebie kontemplować, ale coś, co jest poza mną, jest niepoznawalne.
No tak, tylko że czy, czy to, co ja mówię, teraz wypowiedziałem, że prawda jest niepoznawalna, czy to jest prawdziwe w takim razie?
Co ciekawe, będzie paradoksalnie, jest, jest poznane. Mhm. Tak, to jest pewien paradoks u agnostyków.
Tak, tak.
Tak.
Czy mój sąd, że jest prawda niepoznawalna, jest możliwy do poznania, czyli czy jest prawdziwy? No to jest, to jest agnostycyzm religijny też na tym bazuje, że to jest takie stanowisko, które neguje możliwość poznania Boga. Nie można Boga poznać. Któż to wie, jaki Bóg jest? No, to jest pierwsze stanowisko, agnostycyzm teoriopoznawczy.
Mhm. Czymś jeszcze odmiennym jest kolejne stanowisko, sceptycyzm teoriopoznawczy. Czyli uznanie, że sąd na temat poznania prawdy, w ogóle czy to jest możliwe, czy nie, należy zawiesić. Czym to się różni? To jest dosyć istotne. Agnostyk powie, że on może nawet próbował, starał się, walczył o to, żeby poznać prawdę, ale ostatecznie doszedł do wniosku, że nie ma szans tego um, zrobić. Nie jest w stanie poznać. Chociaż próbował poznać Pana Boga, nie jest w stanie tego zrobić. Natomiast sceptyk powie, nie ma co nawet próbować.
Podchodzi do tego sceptycznie.
Sceptycznie.
Agnostyk, sama nazwa, gnoza to jest poznanie, a jest zaprzeczeniem, a gnostyk, agnoza, czyli nie, nie da się poznać, tak? A sceptycyzm nie wypowiada się w sprawie poznania prawdy, no bo któż to wie, no może się da, może się nie da, no zawiesza sąd. Nie można poznać prawdy, jeżeli już można, no to do pewnego stopnia.
Tak, i tym będzie odmiana sceptycyzmu, probabilizm teoriopoznawczy, który będzie mówił, że no, poznanie prawdy jest może bardziej lub mniej prawdopodobne.
Karol.
Najbardziej taka postawa chyba wstrzymująca się w ogóle w jakimkolwiek procesie poznawania prawdy.
Takim sztandarowym filozofem, który to stanowisko prezentuje, to jest Karl Popper.
I trzeci, można powiedzieć najbardziej radykalne stanowisko, to dogmatyzm teoriopoznawczy, który twierdzi, że um, prawda jest poznawalna.
Trzecie stanowisko.
Um, Po prostu całą prawdę da się poznać. To nie, nie chodzi o to, że ja um, to zrobiłem, ale że jestem w stanie to zrobić.
Czyli uznaje, że przedmioty, rzeczy, zjawiska, stany, osoby, które są poza mną, nie tylko w siebie wpatrzę, ale to, co jest na zewnątrz mnie, jest możliwe do poznania. Są oczywiście odmiany takiego, to się wiąże z realizmem teoriopoznawczym. Są takie odmiany. Można powiedzieć, że jest taki realizm naiwny, przyjmujący, że rzeczy są Istotnie takimi, jakimi je postrzegamy, nie? Że przedmiot jest, ten przedmiot, który jest poznawany, jest identyczny z jego obrazem w umyśle poznającym. Nie? Czyli ten desygnat, który poznaje, jest taki sam, jak mi się w umyśle jawi. No, to jest taki realizm naiwny. Oczywiście są różne odmiany, są też realizm, takie odmiany jak realizm krytyczny, który poddaje procesy poznawcze rozumowej krytyce i utrzymuje, że obraz rzeczywistości w umyśle nie jest prostą kopią. Że ja widzę na przykład jakiś, dajmy na to w galerii sztuki obraz, ale on, musiałbym się naprawdę bardzo go badać, przyjrzeć, żeby jak najwierniej go poznać i niekoniecznie nawet do końca to poznam, ale jest możliwe poznanie. Jest możliwe. Jest możliwe.
Jest to o tyle um, ciekawe, ale też um, niebezpieczne um, twierdzenie, że jestem w stanie poznać wszystko, ponieważ na tyle jest prawdziwy mój pogląd, um, na tyle poznałem prawdę, na ile i do tego momentu, do którego ktoś nie przedstawi racji przeciwnych, czyli ktoś nie obali tego mojego twierdzenia prawdziwego. Czyli może się okazać, że uważam, że poznałem całą prawdę na temat kosmosu, ponieważ doszedłem do wniosku, że Ziemia jest w centrum wszechświata. Ale jeśli ktoś przedstawił kolejny dowód, który to obalił, tak pokazując, że jest kompletnie inaczej, jest, mamy układ heliocentryczny, a nie geocentryczny, to ta prawda nagle się załamuje i muszę uznać, że jest gdzieś indziej.
Tak, i w codziennym naszym życiu najczęściej posługujemy się właśnie takim dogmatyzmem teoriopoznawczym, uznając, że no, prawda jest poznawalna, rzeczywistość jest poznawalna. Może w większym lub mniejszym stopniu, albo bardziej krytycznie do tego podchodzimy, ale da się poznać. Inaczej już podchodzimy do rzeczy religijnych, czyli kwestii Pana Boga, że jedni już powiedzą, a nie da się poznać, któż to wie, albo no coś tam może wiemy, coś tam jest, coś tam chyba jest. A inni powiedzą, nie, poznaliśmy, dotykały go nasze ręce, patrzyły na niego nasze oczy, bo życie objawiło się.
Jan.
Jan. To chyba tyle, jeśli chodzi o poznanie prawdy. Jest to ważne, piękne zagadnienie. Filozofia bardzo dużo miejsca mu w dziejach poświęciła. No i zachęcamy do zastanawiania się, jak to jest w moim przypadku. Także odnośnie do Pana Boga. Czy Pan Bóg daje mi się poznać?
Dziękujemy bardzo serdecznie i
I zapraszamy do następnych naszych odcinków definicji katechetycznych.
pozdrawiamy.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.